Dzień dobry wszystkim, witajcie. Chciałem przekazać Wam ciekawą, cie-, bardzo ciekawą informację. Otóż dzisiaj nad Polską do, doszło do zderzenia dwóch skrajnie ter-, skrajnych termicznie mas powietrza. To jest masa powietrza zwrotnikowego docierała i dociera do Polski południowo-wschodniej, zaś y, masa powietrza arktycznego dociera do Polski północnej. Y, Co do temperatury, w tej chwili mamy niesamowite temperatury, jeśli chodzi o, o to, że po prostu już jest początek trzeciej dekady października i jest noc i w dodatku mm, jest zachmurzenie. I o godzinie y, zero zero, czyli o północy, y, stacja w Cieszynie I M G W notowała dwadzieścia cztery przecinek cztery stopnia, a jeszcze cieplej było o dwudziestej trzeciej dwadzieścia cztery przecinek osiem stopnia. E, Bielsko-Biała o północy zaś zanotowała dwadzieścia trzy przecinek cztery stopnia i to są dwie najcieplejsze stacje I M G W w tej chwili w Polsce. U mnie teraz na godzinę pierwszą jest dwadzieścia jeden przecinek sześć stopnia, u mnie na Nowym Bieżanowie w Krakowie. Niesamowita wartość temperatury, można chodzić w kró-, z krótkim rękawku, a przypominam jeszcze raz, jest to początek trzeciej dekady października i w dodatku jest to, e, jest to noc, a nie dzień. Gdyby taka masa powietrza napłynęła w dzień, to przecież mogłoby dojść do tego, że temperatura maksymalna wyniosłaby około trzydziestu stopni. A jeszcze co do Cieszyna i co do Bielska Białej, tutaj mam coś takiego do powiedzenia, że wystąpi tam najprawdopodobniej noc tropikalna, to znaczy tak się nazywa w meteorologii noc, która, której, podczas której temperatura minimalna nie schodzi poniżej dwudziestu stopni. To jest co, to jest wyjątkowa rzecz, że po prostu coś takiego wystąpi w październiku i to tak jak mówię, no w trzeciej dekadzie, nawet w lipcu czy sierpniu po prostu ta, noce tropikalne są rzadkością, a co dopiero w październiku. No niesamow-, niesamowita sprawa. No. Eee, pozdrawiam wszystkich i życzę, życzę dobrej, udanej nocy. Hej.